Od początku były problemem uszy, ponieważ miałem odstające uszy. I dzieci w przedszkolu i w szkole podstawowej wołały na mnie misiu szatek, słonik Dumbo. Nos był trochę szerszy i trochę zadarty. Zdarzały się imprezy, gdzie po prostu się umawialiśmy na wieczorną porę i przyjeżdżała pani doktor i wszystkim obecnym na imprezie robiła botoks. To było botoks party.
Mamy nos, mamy uszy, mamy botoks, mamy policzki. To wszystko, czy było coś jeszcze?
A to początek dopiero.
O! <laughs> Kuba, kilkanaście lat temu zdecydowałeś się na pierwszą operację plastyczną. Co to było i po co?
To był nos, a było to dlatego, ponieważ jak byłem dzieckiem, to miałem bardzo odstające uszy. Bardzo, ja rozumiem, że nos jest gdzie indziej niż uszy, ale...
No właśnie. <laughs>
I pierwszą moją w ogóle, mm, pierwszym moim pomysłem na poprawienie czegokolwiek u siebie to był pomysł zniwelowania tych odstających uszu, ponieważ pamiętam, jak dzieci w przedszkolu wołały na mnie um, uszatek, um, miś Dumbo, czy tam słoń Dumbo. Natomiast nos dlatego, że przyszedł taki moment, że jakaś większa suma pieniędzy, jak na tamte czasy, wpłynęła mi na konto i pomyślałem sobie, że nos jest droższy. Oczywiście sprawdziłem. No bo jak zacząłem sprawdzać, jak się robi uszy, no to zacząłem sprawdzać, jak się robi różne inne rzeczy. I generalnie ten nos pojawił się nie tylko dlatego, że, że ta, ta większa gotówka, tylko dlatego, że pojawił się też problem z nosowością głosu, który niestety mi został. Więc żeby zrobić przegrodę, wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić tą przegrodę, no i przy okazji może coś plastycznie poprawić. No i tak to się zdarzyło.
I na czym polegała zmiana? Jak było wcześniej?
Nos był trochę szerszy i trochę zadarty. Teraz jest węższy i no, mniejszy generalnie, tak.
Byłeś, jesteś zadowolony z tego efektu?
Tak, znaczy to w ogóle od tego nosa zaczęła się cała moja historia z estetyką, z medycyną estetyczną, bo to jest tak, że jak idziesz na zabieg i podpisujesz te wszystkie dokumenty, gdzie lekarze, kliniki zarzekają się, żeby w żaden sposób nie wziąć odpowiedzialności za to, że coś źle nie pójdzie, że coś pójdzie źle, to jest element, w którym jest napisane, że mm, do pewnego momentu lekarz ma możliwości, natomiast później no to jest już tylko efekt tego, jak się goimy i że niekoniecznie może to być oczekiwanie, które my mamy w głowie, no bo takie mamy. I mam w swoim towarzystwie osoby, które spróbowały operacji plastycznej i już nigdy do nich nie wrócą, bo efekt, który został po tej operacji, nawet nie był zbliżony do tego, co by mieli w głowie. U mnie ten efekt przewyższył to, co miałem w głowie, więc ja byłem zachwycony.
A nie miałeś takich obaw, że właśnie coś pójdzie nie tak, że będziesz żałował?
Nie, wtedy to w ogóle nie myślałem. To było, to, to, to miałem wtedy dwadzieścia lat i to było raczej takie, a fajnie, no, nikt nie robi w moim wieku, nie stać kogoś, no to super, róbmy.
Okej. Był nos, byłeś zadowolony, więc pomyślałeś...
Tak. Więc później pomyślałem sobie, o, no jak fajnie wyszło, to może uszy. No i już wtedy mieszkałem w Warszawie. Jeszcze co do tego nosa, to wszyscy mi mówili, żeby tego nie robić. Oczywiście, że mam dobry nos. Jak już wiedzieli, że samo przekonywanie, że to jest po prostu głupie, fanaberia, nie da rady, to mówili, że to jest bardzo bolesne. Bardzo bolesne.
Było?
Do tego stopnia, że wiem, że znajomi, rodzina dzwoniła do siebie i mówili tak, jak będzie mówić, to mów, że bolało, albo że znasz kogoś, kogo bolało. Powiem szczerze, że nos mnie w ogóle nie bolał. Była, jak wyjmowali mi to wszystko, ponieważ ma się wepchane praktycznie do tego momentu wat, wa, waciki, bandaże, to było jedyne nieprzyjemne, no, że po prostu to czuć było że ten ruch, to tak jakby sobie włożyć kawałek jakiejś zapałki do nosa. Natomiast nie bolało. Zatem uszy były z operacją w znieczuleniu miejscowym, na którą się wchodzi i wychodzi za pięć godzin. Słyszy się, jak ta nitka przez tą chrząstkę przebiega. No i uszy to był hardcore przez trzy miesiące. Mieszkałem wtedy na Saskiej Kępie, no i całe szczęście, że niedaleko miałem szpital, ponieważ znieczulenie było mi bardzo potrzebne.
No ale nie zniechęciłeś się.
Ale uszy też wyszły. Nie, tak, byłem bardzo zadowolony. No i zaczęło się szukanie dalszych defektów.
A czy nie było tak, że zacząłeś w pewnym momencie szukać na siłę?
Znaczy to było też tak, że wchodząc, ponieważ zacząłem pracować trochę w show biznesie, poznając, show biznes jest połączony niemalże z medycyną estetyczną i to nie chodzi o to, że on się teraz dopiero połączył, tylko to było od lat. Siłą rzeczy zacząłem poznawać ludzi, którzy byli lekarzami albo którzy byli związani z gabinetami medycyny estetycznej. No i no, to stało się takie, był taki moment, że to było bardzo modne, botoks party, nie wiem, no wyp- tak, botoks party.
Botoks party? Co to takiego? Na czym to?
To jest tak, że wchodzisz do gabinetu a, albo do mieszkania, no, profesjonalnie powinienem powiedzieć, że do gabinetu, natomiast zdarzały się imprezy, gdzie po prostu się umawialiśmy na wieczorną porę i przyjeżdżała pani doktor i wszystkim obecnym na imprezie robiła botoks.
To było botoks party. Natomiast no, chodząc na takie imprezy, widząc, że jedna osoba młodnieje, druga coś zmienia i oczywiście wszyscy zaprzeczają, bo to jeszcze był wtedy moment, kiedy wszyscy zaprzeczali, to sobie pomyślałem, kurczę, no czemu nie dalej? Zwłaszcza, że widzę kolejne rzeczy, które mi nie pasują. Ja mam dosyć bogatą mimikę, znaczy teraz może nie mam, <laughs> bo, bo niewiele się rusza, ale miałem dosyć bogatą mimikę. Um, no i po pewnych wakacjach zobaczyłem, że ja po prostu w wieku dwudziestu czterech lat mam czoło takie pomarszczone, no więc wiedziałem, gdzie uderzyć, bo na jednej z imprez poznałem kogoś, kto znał kogoś.
Pomarszczone.
I tak się zaczęły kolejne e, sytuacje. I jakoś tak po ty, przez, przez, te, m, przez ten show biznes i te media zdarzyło się, że mm, zadzwonili do mnie z realizatorzy filmu Pragnienie Piękna. Fabularyzowany dokument o operacjach plastycznych, gdzie trzema bohaterkami były kobiety i jeden, jednym bohaterem miał być facet. I to był taki przełom, ponieważ ten film realizowaliśmy przez prawie półtora roku, ze względu na to, że ekipa była z różnych części świata, reżyser też, my byliśmy między Gdynią, Gdańskiem, Szczecinem, Warszawą. Natomiast to był czas, w którym ja poznałem bardzo dużo lekarzy medycyny estetycznej. I to uświadomiło mi, jaką mam teraz moc i możliwości. E, oczywiście elementem filmu było to, że ja sobie jakiś zabieg wykonuję w trakcie jego realizacji. Nie było to elementem filmu narzuconym, tylko po prostu ja powiedziałem, że to jest jeden z moich warunków, no skoro już mam dostęp do takich możliwości. Dzięki tylko Agacie Kulysz, Kuleszy, dziękuję Ci, Agatko, do tej pory, nie zrobiłem sobie implantów policzków, ponieważ plan pierwszy był taki, że będą mi robić bardzo inwazyjną operację implantów policzków,
Czemu dziś mówisz dzięki Bogu?
dlatego że widziałem po latach, jak to wygląda u innych.
Żałowałbyś.
Żałowałbym i pamiętam, jak siedzieliśmy dwa dni przed operacją, gdzieś rozmawialiśmy i Agata do mnie mówi, ale ja widziałam, jeszcze wiedząc, że gdzieś tam zdarzało mi się grać, i mówi do mnie, że ja widziałam takie aktorki, aktorów, którzy um, grając gdzieś w teatrze, używając swojej mimiki, tak napięli twarz, że było widać kontury tego czegoś w środku. No, nie zdecydowałem, tak.
Czyli na implanty się nie zdecydowałeś, a zdecydowałeś się wtedy na...
Wtedy się zdecydowałem na to, żeby wypełnić sobie pierwszy raz policzki takim bardzo gęstym preparatem, który po pół roku do roku miał zniknąć. Tyle tylko, że mi się to tak spodobało za pierwszym razem. Oczywiście tam miałem taką możliwość, że jeżeli efekt mi się nie do końca będzie podobał, to można dołożyć. No więc ja te policzki dokładałem przez trzy lata.
Teraz też bym tego nie zrobił. To nie jest tak, że ja robię i na przykład robię przez lata i robię to samo i myślę o super, bo widziałem, porównując swoje zdjęcia z przeszłości, jak wyglądałem, no wyglądałem jakbym po prostu jadł cały czas coś, co bym chował jeszcze tam bardzo głęboko.
Czyli na tamten czas przesadziłeś.
Tak, ale też nie miałem lekarza, który by mi powiedział stop.
No właśnie, to niepokojące.
To jest bardzo istotna rzecz, której nikt zazwyczaj nie porusza, tylko mówi, że to jest czyjaś fanaberia.
Ta substancja gęsta, którą wstrzykiwano ci w policzki, jaki to dawało efekt? O co chodziło?
Chodziło o to, żeby wydobyć policzki, żeby one były bardzo kształtne, okrągłe, żeby ym, wizualnie też z-, zmieniła ci się trochę twarz, w sensie takim, żeby była szczuplejsza. Ym, no generalnie taki trójkącik, żeby się zrobił.
Okej. Czyli tak, mamy nos, mamy uszy, mamy botoks, mamy policzki, usta.
Usta.
Co z ustami?
Usta regularnie wypełniam, nie, nie zmienię tego i będę <laughs> robić to do końca życia. Bardzo mi się podoba kształt ust, które mam od lat, taki sam po wypełniaczu. No, miałem małe usta, mniejsze, może nie małe, mniejsze. Są wypełnione, są podkreślone, są elementem, który widać. Myślę, że pasują do twarzy.
To wszystko, czy było coś jeszcze?
A to początek dopiero.
O! <laughs>
<laughs> To co dalej? Idźmy dalej. W międzyczasie zrobiłem sobie przeszczep włosów. Niestety nie byłem zadowolony.
Mhm. Przeszczep włosów, y, dlatego, że co? Łysiałeś?
Zacząłem tracić włosy. To też zdarzyło się na, na planie pewnego serialu, gdzie usłyszałem na tych krótkofalówkach, że proszę coś zrobić z tyłem jego głowy. I ten kompleks, który gdzieś tam był, nagle usłyszało wiele osób, w tym ja. I dla mnie to było takie dosyć, no, to był nawet większy kompleks niż uszy w pewnym momencie.
Zabolało.
No i po tym przeszczepie te włosy się pojawiły, natomiast no, proces okazał się być procesem genetycznym, no więc jest tak, że no, nie zatrzymamy go. Więc do tego przeszczepu zaczęły dochodzić do, posypki tak zwane, czyli tak, każdy, no celebryci powinni o tym wiedzieć, no bo nasi polscy celebryci tego używają.
Posypki?
Jak ktoś, jak ktoś ogląda programy rozrywkowe, to powinien wiedzieć. Panowie też tego używają, głównie w jednej ze stacji. <laughs> Nie powiem, w której, a wiem. No to dobiera się kolor, to są takie mikrowłókna, które dobierasz do swojego koloru włosów i sypiesz je na przerzedzenia. Po czym lakierujesz, żeby się to wszystko skleiło, taką konstrukcję i wygląda to jak twoje włosy. Na pierwszy rzut oka jest super, jeżeli pracujesz w telewizji jest super, ale tak. Wyjdziesz na dwór, jak jest słonecznie i zacznie padać deszcz, nie masz wiaty, parasola, wszystko spływa. Pójdziesz do sklepu przymierzyć koszulkę, zapomnisz o ty-, zapomnisz o tym, że masz to na głowie, na koszulce zostaje wielka plama, ty nie masz włosów i musisz kupić kolejną czapkę. I jakiś rok temu Postanowiłem zgolić głowę. Półtora roku temu postanowiłem zgolić głowę. Po przeszczepie została blizna. Jakoś mi to nie pasowało i dowiedziałem się o mikropigmentacji skóry głowy, czyli takim tatuażu medycznym, który ma imitować cebulki włosowe. Jedyny, jedyny taki minus tego wszystkiego to jest to, że jeżeli jeszcze masz włosy i chcesz, jesteś do nich przywiązany, a każdy facet jest, bo, no bo jest <laughs> i nie chce się przyznać, no to musisz się zgolić, żeby mieć ten efekt tej ogolonej głowy. Czyli taki zamysł jest, że facet, który to zrobi, może powiedzieć, mam super gęste włosy, ale celowo dla wygody golę je na łyso. No i okazało się, że oprócz tego, że wykonałem ten zabieg,
Czyli, czyli ty w tej chwili masz tatuaż, tak?
ja mam to na głowie, tak, medyczny.
I on imituje takie cebulki włosów.
Cebulki.
Wow.
Widać?
<laughs> W życiu bym nie pomyślał.
A z tyłu miałem bliznę, którą też zapigmentowano.
Okej, okej, widać.
Natomiast ona była bardzo jasna, niefajna, teraz wygląda bardzo fajnie.
Rzeczy, które <clears throat> kiedyś były twoimi kompleksami, dzisiaj z tego, co wnioskuję, nie stanowią dla ciebie problemu. Mówisz o nich otwarcie, nie wstydzisz się. Wielu mężczyzn ukrywałoby to, że coś zmieniało w swoim wyglądzie, a ty nie. Skąd u ciebie taka postawa, odwaga?
Odwaga, ja nie, nie nazwałbym tego odwagą, ja po prostu taki jestem. No nie, nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie w taki sposób, że to jest postawa jakaś i chciałbym, żeby ktoś ze mnie brał przykład. No uwa- uważam po prostu, że jeżeli coś się zrobiło i ktoś pyta o to, no bo widać, że coś się zmieniło na twoim ciele, no to mówisz co, a nie zaprzeczasz. No.
Czy, czy ty w jakiś sposób nie uzależniłeś się od tych zmian?
Był moment, że tak. Był moment wtedy, kiedy miałem dostęp do tak wielu lekarzy i możliwości i oczywiście nie szły za tym zbyt wielkie pieniądze, no bo wiadomo, jak to się robi po znajomości. Natomiast wiem, że już nie trafię na ta, w, w takie ręce, po pierwsze, a po drugie wiem, czego nie, nie, nigdy nie zrobię, a po trzecie wynika to z tego, że porównuję swoje zdjęcia jednak i słyszę komentarze, że to jest zupełnie inna osoba i wiem, czego bym nie zrobił, gdybym cofnął czas, tak? Więc myślę, że nie jestem uzależniony, ja po prostu utrzymuję to, co mam. <laughs> I denerwują mnie zmarszczki i może ktoś mówić, że się chce starzyć z godnością. Fajnie, super, cieszę się. Najgorsze w tym wszystkim dla mnie jest to, że ym, tak jak z czarnym piątkiem, ktoś mi ma mówić, że ja mam sobie tego nie zrobić, bo jemu się to nie podoba. No.
Ile kasy wydałeś na to wszystko? Liczyłeś?
Dobrze, to będzie wyznanie. No jeżeli miałbym płacić normalnie, no bo nie robię tego oczywiście, ponieważ yy, Wiadomo, to są, są to, są to układy różnego rodzaju, bartery i inne zniżki, ale zapytano mnie o to wiele razy, więc pokusiłem się, żeby podliczyć wszystko.
Korzystasz ze znajomości.
Licząc z przeszczepami, z aparatami na zęba, z nitkami, bo jeszcze oczywiście mam nitki, nie? Tutaj w policzkach, no to byłoby grubo ponad sto tysięcy.
Niezły aut.
No, myślę, że całkiem nieźle. Natomiast gdybym znowu miał to wydać um, z własnej kieszeni na zasadzie płacić sto procent i, i utrzymywać te fanaberyczne różne rzeczy, które kiedyś robiłem, czyli te, to, to właśnie dopełnianie policzków, to pewnie bym tego nie zrobił.
Wspomniałeś o nitkach w policzkach, o które muszę cię jeszcze dopytać. O co chodzi? Jakie nitki?
Są takie nitki, które się mm, wkłada w policzki, w czoło, które powodują, są różne <laughs> rodzaje przede wszystkim, pod skórą, tak.
Ale pod skórą?
To jest też dosyć mm, fajny zabieg, ponieważ można zobaczyć swoje granice bólu. On się robi w znieczuleniu, natomiast bardziej boli świadomość tego, że ktoś przerywa ci tam warstwy te podskórne i to słychać. Te nitki powodują to, że obrastają kolagenem i po, nasz kolagen po dwudziestym roku życia niestety zbliża, zbliża nas do śmierci, więc powodują te nitki to, że obrastają kolagenem i napędzają skórę do tego, żeby zachowywała się młodziej niż starzej. To jest jeden rodzaj nitek. Natomiast drugim takim atutem wielu tych nitek jest to, że mają haczyki, czyli zahaczamy jakiś mięsień tutaj i go naciągamy, przyczepiając go tutaj. No i wtedy mamy efekt wielkiego napięcia. To jest taki mniej inwazyjny sposób na lifting. Wiele naszych polskich gwiazd ma nitki, które symulują tak zwane happy lifts, czyli cały czas wyglądają, jakby miały uśmiechnięte oczy. Um, polecam ogólnie. <laughs>
Czy kiedy ty patrzysz na ludzi, których mijasz na ulicy, w autobusie, e, widzisz ich niedoskonałości?
Nie, w ogóle nie.
Zwracasz na to uwagę? Myślisz sobie, o, tę zmarszczkę to ja bym...
Nie, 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 nie. Wszyscy mnie o to pytają, ale nie jest tak, że wchodzę i tak, o, botoks, nos, uszy, nie, koniec, już tam. Nie, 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 nigdy w życiu.
Trochę boję się zapytać, ale jak tak patrzysz, to w pierwszej kolejności?
Yy, tylko zmarszczki wokół oczu.
Okej, dobra.
Ale o, na przykład włosy masz super.
Ale nos nie za dużo?
Nie, wszystko pasuje, naprawdę.
Okej. <laughs> Okay. Kamień z serca.
Nie, nie, ten, nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie będzie trzeba wycinać.
Ale w razie co, to wiesz, zniżka się załatwi.
Okej. Kuba, dlaczego wygląd jest dla ciebie tak ważny? Wielu facetów ma to kompletnie w nosie.
No i też super.
Myślę, że to jest element, który po pierwsze wiązał się z, z moją przeszłością, czyli z tym, że gdzieś tam byłem w tym show biznesie, w którym to, jak wyglądasz, mogą mówić, że nie, bardzo się liczy. Po pierwsze. Po drugie, no, zawsze od liceum wiedziałem, co chcę robić, więc to było związane z byciem przed kamerą, za kamerą, w tym takim światku, gdzie nawet za kamerą liczy się, jak wyglądasz. I był moment, kiedy bardziej zastanawiałem się nad tym, co ludzie powiedzą. Teraz mam to w nosie, ale znalazłem dzięki temu, co, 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 przez co przeszedłem, swoją własną drogę. Więc moją drogą jest to, że lubię ubrać się fajnie, lubię pachnieć i lubię nie mieć zmarszczek. No i generalnie, jeżeli komuś to przeszkadza, no to mam to w nosie.
Wyobrażam sobie, że dosyć często musisz spotykać się z hejtem. Pewnie i pod naszą rozmową pojawi się wiele komentarzy, gdzie różni ludzie będą pisali, a to, że zniewieściały albo coś podobnego. Jak sobie z tym radzisz? Bierzesz to na klatę? Nie boli?
A to obiecaliście, że będą wyłączone komentarze. <laughs> um, nie, absolutnie nie boli. Kiedyś, jak trafiało do mnie, nie dlatego, że sam czytałem, ale że ktoś czytał artykuł o mnie i pod spodem czytał komentarze, trafiały do mnie te komentarze różne, że właśnie żeby się odessał z mózgu, albo że jest tak gruby, że wypełnia cały kadr, że więc niech sobie kupi większy telefon. No różne, różne. To były momenty, że sobie myślałem, Boże, może w końcu czas powiedzieć na te różne propozycje, kiedy mnie zapraszają na takie bycie ekspertem w, w medycynie estetycznej męskiej w Polsce, powiedzieć nie, żeby tego, ale z, z drugiej strony wtedy jakoś tak pomyślałem, że jeszcze chwila i teraz się cieszę, bo mnie to po prostu bawi. Po drugiej stronie moim zdaniem siedzą osoby, które się, są przerażone życiem, otoczeniem, byciem sobą, może mają inne upodobania, jakieś fetysze i to wszystko jest skrywane przed ma-, przed, pod tą maską hejtu do innych. Tylko mi przykro, no, z, za nich, nie za mnie, no bo ja i tak nic się nie zmienię i nie uważam, że tym, co robię, krzywdzę kogokolwiek. Mam ta, też nadzieję, że gdzieś tam na samym końcu spośród tych ogromnych fal hejtu pojawi się taka iskierka nadziei, że jedna, dwie z tych osób za jakiś czas pójdą i zrobią sobie botoks. <laughs>
A znajomi, najbliżsi, jak oni komentują to, co robisz, te twoje zmiany? Uczciwie.
No generalnie jest tak. Nie śmieję się dlatego, że pojawiła mi się sytuacja w głowie, ponieważ moja mama ostatnio kończyła okrągłą rocznicę urodzin i przez pięć lat ją namawiałem, żeby zrobiła sobie cokolwiek, natomiast no, udało mi się dopiero teraz, było to mała ingerencja, która w jakimś tam małym stopniu zmieniła twarz, ja to widzę i pytam jak ona i yy, jak ją zobaczyłem ostatnio, to mówię, no i jak coś ludzie mówią? No coś tam mówią.
A co myślisz, może ja bym sobie teraz tutaj nitki? Ja mówię, a widzisz. Tak to się zaczyna. Natomiast, natomiast stoją na straży, żebym nie, nie, nie przesadził.
Przekabaciłeś mamę.
Dzwonią, jak mówię, że jadę do mojej pani doktor, to, ja, to bardzo często jest tak, ale po co? Po co znowu? Mówię, spokojnie, nic się nie dzieje. Także dziękuję wam bardzo, że mnie pilnujecie.
A ja dziękuję bardzo za rozmowę, dzięki za spotkanie.
Dzięki wielkie. Dzięki.